Kontynuujemy sobie dalszą rozgrywkę. Jak widać, musimy się dostać do drzwi frontowych rezydencji. Rezydencji, Boże, jak mi się z rana źle mówi. Normalnie się nie umiem wysłowić. Ajajaj. Fajnie, tutaj niby celownik jest na ludku, ale i tak strzela w ścianę. Fajnie to wygląda. Ale idziemy, jest dalej dość ciemno, na dworze jest pochmurna pogoda, wiatr wieje, kataklizmy w wiadomościach, co to się dzieje? Normalnie szok. Armagedon, że tak powiem. Ktoś do mnie strzela od tylca. Jeszcze nie wiem kto, ale w dupie go mam chyba. Tak więc idziemy sobie do drzwi rezydencji. Tutaj są te drzwi. Ruchan! Nie ujdzie wam to na sucho. To nie wiem, czy to chyba my żeśmy go porwali i teraz moja wspólniczka chyba go wzięła, tego Rohana, bo on nam nie uciekł z tego, co widzę. I teraz co? O wow. Dobra. Mam nadzieję, że dobrze idę. Pyk. Ha, i gdzie teraz? O, to chyba, żem coś źle poszedł. O nie, dobrze jest. Wyważ z buta. Nie liczyłem, że tak będzie. Jesteśmy już strasznie blisko końca gry. Z tego co wiedziałem, została chyba jeszcze jedna misja. Tak więc on może nam wyjawi, gdzie jest ta bomba cała i będziemy jej szukać. Oj, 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 skąd to? A skąd oni mi z tylca wzięli? Plecy robią, to nie wiem. Oło. Żadnego nie trafię, ale to nic. <laughs> Co on robi? Wyglądał jak blał. Oj, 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 ładuj szybciej. Akurat ładuję w takich momentach. Takie zboczenie zawodowe. Zawsze ładuję sobie po strzale, nawet jak mam dużo amunicji. Dobra. Nawet fajna broń, bo szybko się ich zabija. Kurde, to są jakieś czarnuchy. Normalnie Matrix garniturki mają, ładne, piękne. Dobra, przeładuję sobie. Lewo, prawo, ha, chyba tutaj. O, mafia Koko. Dostał w łebek, czy nie dostał? O, nie mogę trafić. No zdychaj. Ciężko ich trafić z daleka, normalnie nieśmiertelni. Ajajajaja.
Ostatnio oglądałem sobie kabarety Neonówka. I normalnie tak mi się śmiać chce, jak mi się przypomina. Jakiś kabaret Niebo na przykład. Spoko jest. Albo Wandzia. Wandzia, nie rusz z domu, zostaw. <laughs> Śmieszne te kabarety są. Dość tak się rozerwać. No dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że tu zaraz będzie koniec tego epizodu. Lewo nic, prawo coś tu jest. Mojego ziomka to już nie widziałem tyle, chyba się zgubił. Mam nadzieję, że nie będzie mi potrzebny do przejścia gry. <laughs> Hehe. I co teraz? Tutaj nic, oczywiście. Tu chyba też nic. Haha! I mam z deka walca, że tak powiem. Mam wała jak Polska cała. Jeszcze poprzeglądam te hangary. O ile tak to można nazwać. Może gdzieś tu jest ta ukryta ta cała bombka. No i co teraz? Chyba... Dobra, zobaczę tutaj. No nie, tu nic nie ma. Chyba będę musiał się jednak wrócić po tego ciula. I to mnie strasznie wkurza. Ale tutaj byłem tutaj czy nie byłem tutaj? A, nie byłem. I właśnie ktoś pieprznął z RPG.
This HMG is fucking bad news. We need to get closer.
Musimy go podejść. A gdzie jest mój?
Down that fucking HMG!
Oż ty suko. W ogóle to zaraz mi się skończy amunicja. Hojojojojoj. Dawaj broń. A nawet nie ma. Niby miała, niby nie miał. Tu w ścianę. Ła! Dziwko. Dziwo. O dziwo. Dobra, łapcie granatka. A nie, nie mam. <laughs> A tu jest CKM. Już tak zauważyłem, że napieprza. Teraz walę sobie w ścianę, mam inną broń. Dobra, na szczęście coś tu mam. Teraz nie wiem, jak go mam zaatakować, bo ten CKM będzie we mnie strzelał. To tako za autko. Kryj się, idioto. Za drugie autko. Oż ty. Pedale. Fajnie wybuchło auto i zaraz bym zdechł. Dobra, teraz tak o, przeskoczymy sobie tutaj. Teraz by się zdało za ten filarek. Za ten.
Dobra, zdechł. Teraz ja sobie muszę wymienić broń na kałacha, z tego co widzę, tak jest, bo nie mam amunicji. Tutaj w tym domku chyba nic nie ma. Wolę się upewnić, mojego ziomka też nie ma, jak widać. Nie wiem, czy on ma być, czy nie ma być, ale się spieprzył gdzieś. Teraz wydaje mi się, że tych drzwi takie inne są. O, ładnie, pięknie, nawet się same otworzyły. Jakie luksusy. Zdałoby się zapisać grę. O, dobra, wczytywanie, ale to... O, dobra, zapisało. Też myślę, że nie zapiszę. O, te się same nie otworzyły. Ohoho, jakiś śmigłowiec. I to zapewne nie mój.
Got it. On our way.
Nie przejdziemy, potrzebujemy pomocy. Tak, ja ci pomogę, suczo.
Contact eliminated!
Ta gra jest trochę słabo zoptymalizowana. Ale jak mówiłem, mogło być gorzej. Wezmę sobie kałaszka. Tu biegną następni. Ciach. To się jeszcze strzela. Tylko nie widzę skąd. Oż wy. Sucze. Ła. No i kroi mnie. Pedał. To on tak mocno mnie kroi? Dobra, ja się schowam. No kurde, przecież schowałem się. Ja pier... No, nie dokończę. Dobra, zapisana gra. Przez to amunicję trochę mam też mało. A jeszcze ten helikopter mnie wkurzył, bo nie wiem co to w ogóle, kto to i skąd on się wziął. Tak, Hakuna Matata. Ładuj szybciej. Witchy home, pocałuj się w dupę, co mówiłeś? Dobra, teraz muszę ich wybić za tymi oszwy. Karwasz twarz. Mam trochę wała, bo nie mam amunicji. Muszę gdzieś tu iść, od boczku ich. No bo jak widać mnie kroją i to ładnie. Tam jest ziomek. Dobra, zdechł. Teraz co? W tej broni... O, mam 9 naboi, dobra, to tego se zlikwiduję. Tu nie można przeskakiwać, to mam wała.
Ja się tu chowam. A ty skąd tu, suczo? Dobra, teraz by się zdało tych powybijać. Kurde, oni dobre te bronie mają. Bo raz, dwa i mnie siekają. Ła, pajacu, łysy. Łysy czarnuchu. Coś tu kryjesz jak down. Chciał mnie zgwałcić. Dobra, ja sobie przeładuję. Wszyscy? Nie wiem, czy mam iść do tego helikopterka, czy nie. Ale myślę, że tak. O, wow. Dobra. Tur, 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 tur. Ej, lecimy sobie. Dobra, ja teraz... Nie. Dobra, lecimy, nie przerywam. Myślałem, żeby... Aha, jak se fajne zrobili, nawet przybliżenie jest. Tylko...
Destroy that fucking red bird! It's blocking our way!
No, czemu to auto nie wybucha? I w kogo oni w ogóle strzelają? A dobra, to ja te auto. Czwarte piętro, ty mi powiedz, które to jest czwarte piętro. Tutaj chyba. Nie chce mi się liczyć tych pięter. Dobra, było boom. O, już tam był. Dobra, już po nich. Nawet celownika nie ma, to już mogli zrobić ten celownik, a nie ja tak mam strzelać na pałę. Nie wiem, czy ten samochód jedzie, czy nie, bo jakoś mi się nie chce go obserwować. Znowu RPG, tylko nie słyszałem gdzie. Dobra, samochód wybuchł. Nie wiem, czego wcześniejszy nie chciał wybuc, a ten wybuchnąć, a ten wybuchnął. Zdychaj. Dobra. Jedzie... O, wow, kto to tak napieprza? Noż kurde, jedziesz dalej czy nie? Ktoś z tych RPG tam nawala z dachu. Tylko ja za bardzo tu nic nie widzę. A nie wiem, gdzie jest mój A tu jedzie, dobra. Tylko ja mam czaszkę ciągle narysowaną, czyli zaraz zginę.
Pyk. Daleko nie dojadę. Coś tak czuję, nie dolecę. Bo już mam czaszeczkę. A jak widać się tutaj... Oż ty suko. A tutaj się tak życia chyba tego helikoptera nie odnawiają. Bo ciągle ta czaszka jest. Spieprzaj z tym RPG. No już nie mogę trafić w beczkę tam. Mam nadzieję, że już jesteśmy blisko. Bo jestem w dupie. Zaraz. Co? Dostaliśmy, zrób coś. O, tak chyba miało być. Przyjebali w nas. <laughs> Haha. Spadamy. Dobra, ja teraz zapiszę chyba i się z wami żegnam. Na razie.